Cześć, witaj na kanale BLISKO. Dziś porozmawiamy o syndromie oszusta. Jest to zjawisko, które potrafi obniżyć naszą pewność siebie i sprawić, że zaczynamy wątpić w swoje osiągnięcia. Często wtedy czujemy, że nasze sukcesy to wynik przypadku, a nie naszej pracy. W tym filmie przyjrzymy się, czym dokładnie jest syndrom oszusta, jak rozpoznać jego objawy, skąd się bierze i co możemy zrobić, by go pokonać. Zapraszam. Czym dokładnie jest syndrom oszusta? Jest to zjawisko, w którym osoba go doświadczająca nie wierzy w swoje osiągnięcia i możliwości. Choć jej sukcesy są przez nią wypracowane i autentyczne, często ma ona wrażenie, że są one wynikiem przypadku, a nie umiejętności czy włożonego wysiłku. Taka osoba ma przekonanie, że nie jest wystarczająco dobra i że w każdej chwili może zostać zdemaskowana jako oszust. Jak rozpoznać syndrom oszusta? Istnieje kilka charakterystycznych objawów, które mogą wskazywać na to, że osoba zmaga się z tym zjawiskiem. Pierwszym z nich jest chroniczne wątpienie w swoje umiejętności. Osoba, która go doświadcza, często czuje, że nie jest wystarczająco kompetentna, mimo że na swoim koncie ma osiągnięcia i doświadczenie w danej dziedzinie. Drugim objawem jest przypisywanie sukcesów szczęściu. Osoba ta, nawet gdy odnosi sukcesy, ma przekonanie, że to tylko wynik przypadku, a nie jej ciężkiej pracy. Kolejnym objawem jest lęk przed wykryciem. Osoba doświadczająca syndromu oszusta żyje w ciągłym strachu, że ktoś odkryje, że nie zasługuje ona na swoje osiągnięcia. Czwartym objawem syndromu oszusta jest perfekcjonizm. Osoba ta ma wysokie, często nierealistyczne oczekiwania wobec siebie i swoich osiągnięć, a błędy traktuje jako porażki. W sytuacji doświadczania tych objawów warto rozpocząć pracę nad próbą ich pokonania. Syndrom oszusta nie jest czymś, czego należy się wstydzić. Jest to problem, który dotyka wielu z nas i który można przepracować oraz przezwyciężyć. Syndrom oszusta nie pojawia się znikąd. Istnieje wiele czynników, które mogą przyczynić się do jego rozwoju. Zrozumienie przyczyn jest kluczowe w procesie leczenia. Pierwszym czynnikiem jest wychowanie i oczekiwania bliskich. Osoby wychowywane w atmosferze wysokich oczekiwań, perfekcjonizmu lub surowych ocen mogą być bardziej podatne na to zjawisko. Często odczuwają one, że muszą być doskonałe w tym, co robią, co generuje w nich silny lęk przed porażką. Drugim czynnikiem są porównania społeczne. W dzisiejszym świecie, gdzie media społecznościowe codziennie bombardują nas obrazami perfekcyjnego życia innych ludzi, łatwo popaść w pułapkę porównań. Zaczynamy myśleć, że jeśli nie jesteśmy tacy jak inni, to coś jest z nami nie tak. Kolejnym czynnikiem jest kultura organizacyjna. W niektórych środowiskach pracy panuje duża konkurencja, co może powodować poczucie, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy. Może to prowadzić do stresu i obniżenia poczucia własnej wartości. Czwartym czynnikiem są nierówności płciowe i rasowe. Badania pokazują, że kobiety i osoby z mniejszości etnicznych są bardziej narażone na syndrom oszusta, zwłaszcza w branżach, w których dominują mężczyźni. Zmaganie się z tymi nierównościami może potęgować poczucie nieadekwatności. Zrozumienie tych przyczyn daje nam poczucie kontroli oraz umożliwia lepsze zarządzanie naszymi emocjami i reakcjami na sytuacje stresowe.
Na szczęście istnieje wiele sprawdzonych metod, które mogą pomóc w przezwyciężeniu syndromu oszusta. Przyjrzyjmy się kilku skutecznym strategiom. Pierwszą z nich jest zmiana myślenia i perspektywy. Badania pokazują, że osoby, które potrafią docenić swoje osiągnięcia i przypisać je swojej pracy, a nie szczęściu, mają wyższe poczucie własnej wartości. Zamiast koncentrować się na tym, co mogło pójść źle, warto skupić się na tym, co poszło dobrze. Drugą strategią jest nauczenie się akceptowania błędów i niepowodzeń. Są one naturalną częścią życia. Badania wykazują, że osoby, które traktują błędy jako okazję do nauki, mają większą szansę na rozwój osobisty i zawodowy. Perfekcjonizm prowadzi do wypalenia, natomiast akceptacja błędów pozwala na zdrowy rozwój. Kolejną strategią przezwyciężania syndromu oszusta jest praktyka uważności, czyli mindfulness. Medytacja i mindfulness pomagają zmniejszyć lęk i poprawić samoocenę. Dzięki tym technikom możemy lepiej zarządzać stresem i emocjami, a także zwiększyć naszą samoakceptację. Badania pokazują, że regularna praktyka mindfulness może pomóc w zmniejszeniu negatywnych myśli i zwiększeniu poczucia własnej wartości. Czwartą metodą może być wsparcie mentora. Współpraca z mentorem, który pomoże Ci dostrzec Twoje mocne strony oraz wskaże te słabsze, może pomóc w przezwyciężeniu syndromu oszusta. Badania pokazują, że mentoring ma pozytywny wpływ na rozwój kariery i zwiększa pewność siebie. Piątą, bardzo skuteczną strategią jest dbanie o zdrowie psychiczne. Regularna praca nad swoim dobrostanem psychicznym jest niezbędna, by poradzić sobie z syndromem oszusta. Może to obejmować terapię, psychoedukację, praktykowanie wdzięczności, dbanie o zdrowy sen czy techniki relaksacyjne. Syndrom oszusta to wyzwanie, z którym zmaga się wielu z nas, jednak nie musi ono definiować Twojego życia. Kluczem do jego przezwyciężenia jest świadome zarządzanie swoimi myślami i przyjęcie nowych, bardziej pozytywnych przekonań o sobie. Z każdym krokiem ku akceptacji swoich sukcesów budujesz nie tylko pewność siebie, ale i trwałą siłę, która pomoże Ci stawić czoła przyszłym wyzwaniom. Pamiętaj, Twoje osiągnięcia są wynikiem Twojej ciężkiej pracy i poświęcenia. Zasługujesz na nie w pełni. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat rozwoju osobistego i zdrowia psychicznego, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych filmów. Dbaj o siebie. Do zobaczenia.